Czy wiesz o tym, że PKO BP to mistrz iluzji kredytowej? Gdy myślisz, że pożyczasz od nich 40 tysięcy złotych, nagle okazuje się, że masz 50 tysięcy kredytu. Bank dolicza prowizję, a potem nalicza od niej odsetki. Efekt? Bank zarabia dwa razy, a ty płacisz podwójnie. A do tego kolejne punkty umowy się rozjeżdżają. Oto przykład. Pan Adam chciał 40 tysięcy złotych na remont. Dostał 40 tysięcy, ale okazuje się, że jego umowa opiewa na 50. I bank oczywiście każe mu płacić odsetki od tej wyższej kwoty. I jak to naprawić? Dzięki sankcji kredytu darmowego pan Adam zapłaci tylko 40 tysięcy złotych i nic więcej. Jego rata spadnie z 846 złotych na 370. To jest prawie 500 złotych oszczędności każdego miesiąca. A dodatkowo bank zwróci mu wszystkie zapłacone już koszty. Ale czekaj, to jeszcze nie koniec. PKO BP teraz proponuje swoim klientom: zróbmy konsolidację, to już teraz nie doliczymy Państwu prowizji. Brzmi uczciwie? No właśnie, nie bardzo. Jeśli zgodzisz się na nową umowę, to możesz stracić prawo do odzyskania swoich pieniędzy z nieuczciwej umowy. Nie daj się nabić w butelkę. Odzyskaj swoje pieniądze. Napisz w komentarzu analiza, a powiem Ci, jak to zrobić.